Cześć, nazywam się Błażej Prochownik, jestem instruktorem gry na gitarze w Centrum Sztuki w Oławie. W tym cyklu filmów zajmiemy się piosenką Aura Lee. Jest to piosenka amerykańska jeszcze z czasów wojny domowej, wojny secesyjnej, ale jej melodia została wykorzystana dużo później, w latach 50. przez Elvisa Presleya do jego hitu Love Me Tender. Także w zasadzie można by to nazwać Aura Lee łamane przez Love Me Tender. Zajmiemy się tą piosenką w ten sposób, że przejdziemy przez cztery poziomy trudności, przez cztery poziomy skomplikowaności aranżacji. Najpierw będzie to czysta melodia. Następnie dołączymy do tego basy i później w dwóch kolejnych aranżacjach będziemy w coraz bardziej bogaty sposób obudowywać te podstawowe wersje, tak żeby dostać utwór trudniejszy i ciekawszy. Oczywiście polecam Wam, żebyście dobrali aranżację, której będziecie się uczyć do Waszego poziomu umiejętności. Każdy powinien znaleźć tu coś dla siebie. Nawet osoby całkowicie początkujące, które niemalże pierwszy raz w życiu mają gitarę w rękach, powinny dać sobie radę z czystą melodią. Ale jeżeli oceniacie Wasz poziom trochę wyżej, na przykład na aranżację drugą lub trzecią, może warto by było przejść przez wszystkie prostsze poziomy, po to, żeby zobaczyć, w jaki sposób dalsze poziomy bazują na poprzednich. Czyli w jaki sposób najpierw do czystej melodii dodane są basy, później do basów dodane są inne dźwięki w ramach danego akordu. Pomoże Wam to zrozumieć, jak działa aranżowanie i w jaki sposób z melodii robi się pełny utwór. W tym filmie nauczymy się grać samą melodię i w dodatku na końcu zagram Wam akompaniament, do którego tę melodię możecie pograć, tak żeby otrzymać coś bardziej kompletnego. Zacznijmy więc. Piosenkę zagramy w tonacji C-dur i wszystkie dźwięki składające się na naszą melodię zamkną się w tym fragmencie skali C-dur. Z tych dźwięków stworzymy całą melodię. Ok, spróbujmy.
Wejdźmy teraz w szczegóły. Zaczynamy od trzeciej pustej struny i od razu przechodzimy na drugą strunę, pierwszy próg. Później druga pusta, znowu druga, pierwszy próg, czyli mamy pierwszy takt. Raz, dwa, trzy, cztery. Następnie w drugim takcie raz, dwa, trzy, cztery. Czyli trzeci próg na drugiej strunie na raz, później drugi próg na trzeciej strunie i z powrotem trzeci próg na drugiej strunie. Zauważcie, że gram to palcami trzecim i drugim, ale równie dobrze, jeżeli macie mniejszą rękę, możecie tutaj użyć czwartego na trzecim progu. Czyli cały ten fragment od początku. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Skoro mamy już pierwsze dwa takty, od razu wspomnę o jednej ważnej rzeczy. Starajcie się grać cały czas legato. Legato, czyli łącząc dźwięki. Chodzi o to, żebyśmy nie dostali następującego efektu, tylko żeby poprzedni dźwięk kończył się dokładnie w miejscu, w którym zaczyna się następny. Oznacza to, że musicie starannie pilnować, żeby na przykład kolejny palec w tym miejscu podnosić lub kłaść dokładnie w momencie, w którym zagra to wasza prawa ręka, czyli a nie. I tak samo nie możecie przygotowywać palców w prawej ręce poprzez ułożenie ich na strunie. Czyli nie możecie znajdować struny, zanim na niej zagracie. Prawda? Chcemy, żeby wszystko nam się ładnie zlewało, czyli i ostatni z tych dźwięków to jest półnuta. Trwa dwa razy dłużej niż dźwięki poprzednie. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery i dopiero na kolejny raz zaczynamy grać dalej. A to dalej brzmi raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Czyli pierwszy próg, pusta, drugi próg na trzeciej strunie i wracamy na drugą. Pusta i pierwszy próg. Czyli tak jakby idziemy w jedną stronę i potem z powrotem. <laughs> I ostatni dźwięk jest całą nutą, czyli trwa przez całe raz, dwa, trzy, cztery, przez cały jeden takt. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery i dopiero na kolejny raz znowu zagramy. Te przerwy są ważne, bo jeżeli ich nie zrobicie, to nie zgodzi nam się to później z naszym akompaniamentem. I na końcu tej pierwszej linijki mamy pogrubioną linię w tabulaturze i dwie kropki przy tej linii. Oznacza to powtórkę, czyli pierwszą linijkę gramy dwa razy. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, raz, dwa, trzy, cztery. I dopiero na kolejny raz zaczynamy drugą linijkę. Tutaj początek jest prosty, bo są to po prostu puste struny, pusta pierwsza. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. I znowu mamy trzy dźwięki, z których ostatnim jest półnuta, czyli trwa przez 3, 4 i dopiero na kolejny raz zagramy. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. W Love Me Tender ta melodia układa się trochę inaczej, dlatego że są inne słowa. Dlatego tam to jest bardziej raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Ale tutaj raczej myślimy o tym jak o Aurali. Po prostu gdybyście chcieli wysłyszeć melodię Love Me Tender, to trzeba dodać ten jeden dźwięk w pierwszym takcie drugiej linijki. Czyli pierwsza połowa drugiej linijki za nami. Teraz robi się troszeczkę trudniej. Raz, dwa, trzy, cztery, raz. Czyli pusta pierwsza, trzeci próg na drugiej, pierwszy próg na drugiej, trzeci próg na drugiej, pierwsza pusta. Czyli znowu tak jakby idziemy w jedną stronę i później wracamy po tych samych dźwiękach. Czyli cała druga linijka. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. I dopiero na kolejny raz znowu zaczynamy trzecią linijkę. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Czyli pusta pierwsza, pusta pierwsza, pierwszy próg, pusta pierwsza. Teraz przechodzimy na drugą. Trzeci próg, na trzecią strunę drugi próg i druga struna trzeci próg. Czyli tutaj mamy ten ruch, który mieliśmy już w pierwszej linijce.
Prawda? Czyli jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. I ostatnie dwa takty. Raz, dwa, trzy, przepraszam. Raz, dwa, trzy, cztery, raz. Czyli pierwszy próg, pusta druga, pusta pierwsza, trzeci próg na drugiej i pierwszy próg na drugiej stronie. I pod koniec warto jest odrobinkę zwolnić, szczególnie jeżeli nie mamy zamiaru powtarzać melodii dwa razy, po to, żeby podkreślić, że jest to zakończenie. Czyli o ile wcześniej jest w miarę rytmicznie, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, to gdzieś tutaj zaczniemy zwalniać. Raz, dwa, trzy, cztery, raz. To jak mocno zwolnicie, zależy, powiedzmy, od waszego nastroju. Ok. Całą melodię już mamy, więc teraz zagram wam akompaniament, do którego możecie tę melodię spróbować zagrać, kiedy już się jej nauczycie. Będziemy grać w takim tempie. I w takim tempie naliczę raz, dwa, trzy, cztery i na raz ja zacznę akompaniament, wy powinniście zacząć melodię. Raz, dwa, trzy, cztery. Odrobina zwolnienia na koniec. To już wszystko w części pierwszej. Była chyba najkrótsza, bo też mam najmniej roboty. W następnej części zagramy dokładnie tę samą melodię, ale dodamy do niej basy, czyli zrobimy taki jakby obrys akordu. Będzie najwyższy dźwięk z akordu i będzie najniższy. Pokazuję w ten sposób, dlatego że tak to się układa na gitarze. Najniższy dźwięk jest na gryfie wyżej, a najwyższy jest na dole. I to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym filmiku.